Nazywam się Karolina Prange, jestem kierownikiem tego obiektu, a miejsce, do którego Państwa zaprosiłam, to Ośrodek Edukacji Leśnej Łysy Młyn. Jak Państwo widzą, jest to drewniany, odrestaurowany, odnowiony młyn wodny z XVI wieku, dokładnie 1445 rok. Od tego czasu datuje się istnienie młynów wodnych w tej okolicy. I jak Państwo zdążyli zauważyć, wchodziliśmy do środka, do takiej niecki. Taka niecka w terenie była właśnie wykorzystywana do budowy młynów wodnych. Te młyny wodne zasilane były wodami gruntowymi, tutaj też powierzchniowymi, czyli ten przepływ powierzchniowy jest duży, duże spadki terenu i ta płynąca młynówka powodowała uruchamianie tego koła młyńskiego. Na drugim piętrze umiejscowione były żarna betonowe takiej grubości. One znajdują się z tyłu za wystawą. I to te cele gospodarcze ten młyn pełnił do 2011 roku. W średniowieczu maksymalnie działał 100 dni. Później ten okres, w którym można było wykorzystywać ten młyn wodny do celów gospodarczych, się wydłużał. No i przejdźmy do sów. Jak Państwo widzą, jakie są podstawowe atrybuty drapieżników? Dlaczego sowy, co umożliwia sowom zdobywanie pożywienia w nocy?
Oczy.
Szpony, tak? Tak, tak samo jak u drapieżników dziennych, ostre szpony. Co jeszcze? Najważniejszym zmysłem u sów jest zmysł słuchu. Zaraz o nim powiem, pokażę, gdzie, co oprócz otworów usznych pomaga w zbieraniu tych dźwięków. Wzrok jest też specyficzny. Tutaj widzimy szpony, widzimy zakrzywiony dziób i różne techniki polowania. W zależności od tego, czy zdobywają pożywienie poprzez lot aktywny, czy poprzez Poprzez polowanie z ukrycia. Też jest troszeczkę inny rozkład skrzydeł. Jedne skrzydła są szerokie, a krótkie, a u tych, które z lotem aktywnym polują, to te skrzydła są wydłużone, a wąskie. Gatunki, które zdobywają pożywienie w nocy, jak puszczyk, płomykówka, mają tęczówki czarne. Jak są umiejscowione uszy? Uszy u sów są asymetrycznie, czyli jedno ucho wyżej, drugie ucho niżej, nie mają małżowiny. Są to tylko otwory uszne, zaraz będzie na drugim slajdzie. I zamiast małżowin mają koncentrycznie ułożone pióra na twarzy, zwane szlarą. Ta szlara działa jak antena satelitarna, ściąga dźwięki do uszu sowy. I mogą Państwo zwrócić uwagę, że tutaj ma czarną barwę tęczówki, a uszatka ma tęczówki koloru pomarańczowego, czyli już sama barwa tęczówki może nam powiedzieć o sposobie polowania, czyli ona poluje i o wschodzie, o zachodzie i w nocy. I przy tęczówkach pomarańczowych ta sowa już dostrzega kolory. Jak Państwo myślą, czy te pióra to uszy? No nie, to są pióra, którymi te sowy wyrażają emocje. Jeżeli uszatka jest zdenerwowana, zaciekawiona, wówczas te fałszywe uszy podnosi do góry. Jeżeli samiec szuka samicy, nawołują się, wówczas też ta uszatka pióra ma do góry. Mało tego, bardzo często nocne drapieżniki są gnębione przez ptaki dzienne. Wyobraźcie sobie, że jak sójka zaobserwuje sowę na drzewie, to alarmuje cały las i ptaki dziobią tą sowę, więc ona, żeby się zakamuflować, stąd to upierzenie, ta mimikra, ona wydłuża się na tej gałęzi, podnosi te fałszywe uszy do góry i udaje, że jest ssakiem. Najczęściej drapieżniki, które chciałyby upolować sowę, w momencie, kiedy właśnie u gatunków nocnych są te plamy z tyłu głowy, one też pełnią funkcję odstraszającą. Drapieżnik myśli, że sowa patrzy na niego dookoła głowy, że to też są oczy.
Mogą Państwo wziąć do ręki swoje pióra i sprawdzamy, kto z Państwa ma lotkę, kto z Państwa ma sterówkę. Lotki są to pióra, które umiejscowione są na skrzydłach ptaków. Przy lotkach widzą Państwo, że to pióro jest zakrzywione. Mamy tak, podstawowe elementy budowy każdego pióra. Ta część, która dawniej służyła do czego? To dudka. Teraz biorą Państwo kręgosłup pióra. Przeciągamy po twardym kręgosłupie pióra. Czują Państwo? To jest stosina. Dalej mamy promienie i w środku są mniejsze promyki zakończone haczykami. Jak Państwo rozdzielą pióro, to będzie widać taką cienką powierzchnię z haczykami, taki meszek. Widać? Jeżeli chodzi o sowy, to na krawędziach lotek, zarówno tutaj górnych, jak i dolnych, mamy grzebyk. Widać ten grzebyk? I to wygłusza tego ptaka, dlatego właśnie jak leci, zaraz to pokażę na filmie, to powietrze jest przecinane na tym grzebyku, wytłumiane na tym aksamitnym w dotyku tej dolnej krawędzi lotki i dzięki temu nie słychać, jak uszatka czy pójćka czy płomykówka leci. Ale spróbujmy to zrobić sami. Proszę bardzo. Uruchamiamy dzienne ptaki. Uwaga, pióra. To przy dziennych ptakach zawsze słychać, jak leci. A teraz zrobimy to samo uszatką. Jeszcze tutaj przytrzymam tylko tą żyłkę. Uwaga! Bardziej słychać żyłkę i moje, nie wiem, czy to brak kolagenu tutaj, ale jeszcze raz. <laughs> No tak jakoś zgina mi się tu. Uwaga.
Tutaj, gdzie widać te białe odchody nad tą trzecią spałą, to mamy szpaki i bardzo często co roku zajmowana. I później jest dla puchacza, dla puszczyka. Dla puszczyka mamy tutaj tą budkę typu E. Tylko wiadomo, że ta budka typu E, ona musi być zakładana na dużej wysokości i jeszcze do tego taki ten kołnierz ochronny jest zakładany na drzewie, no bo tutaj już jest duży otwór wlotowy, nie? Do tej budki. Modraszki, mazurki. Mazurki tutaj często siedzą na kalenicy. Jeżeli chodzi o drozdy, śpiewaki też są. Drozdy najczęściej na płocie pani Zosi siedzą. Szpaki bardzo często na wiosnę to po prostu cały czas to uperlenie piękne, jak te pióra zaczynają wychodzić i one zaczynają te białe punkciki mieć na sobie, to wygląda po prostu, jakby się mienił. Strzyżyki oczywiście przy trzcinach, rudziki, 4 razy wleciał przez okno i siedział na kole młyńskim. Kowaliki chodzą głową w dół po drzewie i u nas są, i w parku w Radojewie też można je znaleźć. Grubodzioby przy leśniczówce, wilga. Tutaj wilgi nie słyszałam, w Puszczy Zielonce, koło jeziora Borowo słychać parę wilg. Jeżeli chodzi o jeżyki, to nie widziałam tutaj w młynie. Słowika rdzawego też nie widziałam. Brzegówki też nie widziałam. Gile widzieliśmy tam z tyłu.